Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj daję jabłka królikom. Jabłko daję jedno, takie całe na królika. Przepraszam, że nie było wczoraj filmiku. No ale nie mogłem go nagrać, bo wczoraj byłem w rodzinie, w ogóle dzisiaj też <laughs> byłem w rodzinie. No i nie mogłem tego odcinka nagrać. Nie mogłem go nagrać, ponieważ byłem w rodzinie. Właśnie. Nie mogłem go nagrać. Zobaczcie. Tu jest mieszanka zbożowa dla królików dużych. Taka granulat, kukurydza, jęczmień i pszenica. Tu mam tego aż tyle. A tu jest dla miniaturek, czyli bez granulatu, czyli kukurydza, pszenica, jęczmień, no i to wszystko. I tak, tu nie wiem, czy tak widzicie bardzo, ale wam to o, chyba widzicie. Tu i tu. I pod spodem te dwa, to jest jęczmień. Tu jest pszenica. Nie, tu jest kukurydza, a tu jest pszenica. No. Dobra, dalej. Jemy. Trzeba. O. Pyk. Jedzą. Wczoraj dawałem im mieszanki zbożowej. Zjadły całą do dzisiaj. No, dużo jedzą. Duże. Daję dwa jabłka. Dwa jabłka. Dużym królikom jeszcze tam już mam sporo nawet tych jabłek. Trochę umie, przepraszam za ten wiatr, ale trochę umie wieje. Naprawdę, nie, o Jezu. Jakoś tak zawiało. Nie dlaczego. O, i tutaj jeszcze dwa jabłka ostatnie. Dla tych króliczków dużych. Dobra. Zobaczcie jakie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. No to cześć.